Dobra. Jesteśmy na wizji? Okej. Dzień dobry Państwu! Witam Państwa bardzo serdecznie w ten lekko pochmurny dzień. Właśnie w tym miejscu dzisiaj rozegrają się fantastyczne sceny. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Dziękuję bardzo. Hej!
Let's get it started in here.
Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here.
Spójrz na mnie. Widzisz, jak jestem ubrany? Wiesz, ile kosztowała mnie marynarka? 1500 papierów.
A droższych nie było?
Były.
No trzeba było wziąć. Tylko pan minister. <laughs> Oj, niczego sobie, niczego.
Ożeń się ze mną!
Ojej. <laughs> Tak.
Musimy poważnie porozmawiać.
A bo to nam dadzą być sam na sam.
Czyż ty zdurniał, stary?
Kocham cię.
O, właśnie to.
Coś pięknego.
No ładne cacko.
Klękać mi tutaj. Matka, córkę i zięcia błogosław.
Oj, córciu, córciu! Już ty długo panienką nie będziesz! Już ci za mąż trzeba iść! Już ty panienką długo nie będziesz!
I bardzo dobrze.
Macarena, Macarena, baila, baila, ela, ela, Macarena, Macarena, all night long.
Jak ja zakochany jestem.
Myślałem, że jesteś bardzo zdenerwowany. W końcu to najważniejszy dzień w twoim życiu. Tymczasem wiele spraw może pójść nie tak. Może nie dojrzałeś do małżeństwa. Może ona nie jest gotowa. Może ma jakieś denerwujące nawyki, o których nie wiesz. Może ty masz jakieś denerwujące nawyki, o których ona nie wie. No i nie zdziwiłbym się, gdybyś teraz zemdlał.
Paulino i Kamilu, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Proszę powtórzyć pytanie.
Paulino i Kamilu, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Ile mam czasu na odpowiedź?
Stop! Stop! Czas minął.
Przepraszam bardzo, czy ktoś mógłby mi pomóc?
Spieszył się. A może by muchę weselny pokosztował, a?
Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Swoją drogą pospieszyli się, dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.
Niech każdy sam płaci za własną głupotę.
Pa, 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 pa.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało.
Po to młodzi się pobierają, żeby jedną pierzyną się przykrywać.
Znamy się mało, więc może ja bym powiedział parę słów o sobie najpierw.
I to jest smak, o którym poeta powiedziałby smaczny.
O Jezu, śniło mi się, że jestem na bezalkoholowym weselu.
Od 3 lat nie miałem nic w ustach.
<laughs> Nie niepokój się, to tylko ja, król Julian. Pożyczam twoje pyszne jedzonko, by je zjeść. Tak, pożyczam, bo zwrócę.
Skaczę jak wiewióreczka, ten mój szwagier pyzdra.
Pragnąłbym, żebyśmy zainicjowali wieczorek.
To jest w filmach najfajniejsze. Zawsze wiesz, co się wydarzy. Gdyby to na przykład był film, <laughs> skończylibyśmy jako para.
Ja nie wiem, co powiedzieć, ale faktycznie jestem czarującym.
Z bliska to masz ze 3 lata więcej.
Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming?
Hej dziewczyno, spójrz na misia.
To był ciężki dzień, ale na szczęście czeka mnie jeszcze trochę przyjemności.